Ponieważ dużo pieniędzy przechodzi przez mą sakiewkę, zawsze otaczają mnie pochlebcy, głosi napis znajdujący się na ramie tego właśnie obrazu zatytułowanego Pochlebcy. Został wykonany przez Petera Bruegla młodszego, a więc syna protoplasty rodu. Przedstawia przysłowie bardzo popularne w XVI-wiecznych Niderlandach, zwłaszcza w południowej części, zrozumiałe dla osób posługujących się językiem flamandzkim, niderlandzkim, ale także dla współczesnego odbiorcy. Uderza tutaj cynizm i dosadność, z jaką artysta ukazał prawdę o człowieku, która jest bardzo uniwersalna i czytelna także dla współczesnego odbiorcy. Problem przysłów był bardzo często poruszany przez dynastię Brueghlów. Już Peter Bruegel starszy stworzył kompozycję zatytułowaną Przysłowia, na której badacze do tej pory są w stanie wyróżnić nawet 80 przysłów funkcjonujących w języku flamandzkim. Peter Bruegel młodszy, jego syn, również powielał te sceny. Co istotne, na ramie znajduje się data 1592. Świadczy ona o tym, iż obraz został wykonany na samym początku działalności artystycznej malarza. Co istotne, podpisywanie i datowanie obrazów była praktyką, która dopiero zyskiwała popularność w wieku XVI. Stąd też nie wszystkie obrazy są datowane i w wielu wypadkach określenie czasu ich powstania dalej jest przedmiotem sporów historyków sztuki.